Witam na moim kanale. Wróżba codzienna. Potasujmy karty i zobaczmy, co przyniesie rok. Karty zaraz będą potasowane. Się skoncentrujcie, pomyślcie o tym, co chciałybyście i chcielibyście zobaczyć, usłyszeć. A ja postaram się powróżyć. To co? Rozkładamy karty lewą ręką na trzy kubki na początek. No i tradycyjny rozkład po kolei. Na samym początku jest tutaj ósemka kielichów. Ta karta jest mocno powiązana z księżycem, a ona często oznacza poszukiwanie czegoś dalej. Ona jest taka troszeczkę jak eremita, że idziemy do przodu, porzucamy to, co jest stałe i szukamy czegoś nowego. I tutaj ta codzienność nas troszeczkę nuży i chcemy coś innego znaleźć. Co to będzie? Tutaj jest królowa monet, czyli może to jest jakaś taka potrzeba większej stawki, więcej finansów. To jest ogólnie bardzo fajna karta, bo ona daje nam właśnie taką stabilność finansową, być może jakieś nowe możliwości, jeśli chodzi o finanse. Jeśli chodzi o pracę, jest tutaj król, nie, rycerz. Rycerz kielichów. On mógłby oznaczać w pracy potrzebę jakiegoś takiego działania. Może jest tutaj troszeczkę szaleństwa, czyli idziemy do przodu, może nie zwracając uwagi na to, co jest i jakby, o, druga karta, która mówi o finansach, to jest głupiec. To nie jest zła karta, bo ona oznacza po prostu początek. Szukamy nowego początku i tutaj coś nowego może się zdarzyć właśnie jeśli chodzi o finanse, jeśli chodzi o pracę. Bardzo dobrze, jeśli chodzi o zdrowie, bo tutaj jest szóstka buław, czyli takie zwycięstwo, wygrane z czymś, więc może to przeziębienie się właśnie skończy, może zbierzemy się, żeby pójść na siłownię, coś nam się udaje ze zdrowiem, z aktywnością. Jeśli chodzi o miłość, to taka całkiem fajna karta. To jest trójka monet. Ona oznacza taką pracę, pracę nad związkiem, pracę nad uczuciami. Tu jest pewna taka perfekcja w działaniu, czyli jeśli chodzi o uczucia, to wszystko idzie dobrym torem, wymaga to od nas pracy, działania, ale jest nam łatwo po prostu coś zrealizować. I co? To mniej więcej tyle. Zapraszam do jutra.